Witam wszystkich w moim kolejnym Let's Playu. Jak sami zauważyliście, no nie będę już... No, wczytam od razu gierkę, bo ona się trochę ładuje. Jak już zauważyliście, pewnie zmieniłem trochę numerację. Nie będę zapisywał tego odcinkami, tylko będę to zapisywał po prostu numera- numeracją jakąś tam będzie sobie szła. A witać i żegnać się będę na początku nagrywania i na końcu nagrywania. Nie mam zamiaru się bawić w dziesięciominutowe części i później je zmieniać, edytować, bo coś tam nagrałem za dużo. No, jak pamiętacie, skończyło się na tym, że <laughs> zabrakło mi miejsca na dysku wczoraj. Chciałem nagrać więcej, ale niestety konwertuje się to bardzo długo, bo konwertowało mi chyba to dwie godziny, czy nawet coś koło tego, nie, nie pamiętam. Ale mm, stwierdziłem, że o, wyprodukuję sobie więcej tego. Gdzie to jest pieczone mięso? U, tylko tyle? Dobra, olać. E, kurde, już zapomniałem, o czym mówiłem. O, bardzo się to długo konwertuje. Taki materiał dwugodzinny. No, tam było ponad dwie godziny. To dużo ponad. No, dużo to przesadzam. Tam dwie godziny na przykład dziesięć czy dwadzieścia minut. Nie jakieś groszowe sprawy. I no to się robiło chyba dwie i pół godziny, jeśli nie trzy. To oczywiście nie, nie zostawiam kompa samego <laughs> w trakcie, tylko sobie w coś tam gram, tylko że no niestety, ale nie jest możliwe nagrywanie w tym czasie. Bo no, nawet w Prince of Persia, jak próbowałem nagrywać, to e, było to około pięciu czy sześciu klatek na sekundę, a tak się grać nie da i nie mam zamiaru takiego czegoś robić. Także no, jak będę mieć więcej czasu, to pewnie w jakieś weekendy, to będę nagrywać więcej części, ale na chwilę obecną, jak sami widzicie, staram się gotyka. O, jakieś... Uuu, to jest fajne. O, fajne by było dla maga. Dobra.
To jest dużo lepsze, ok. <laughs> Jak widzicie, staram się nagrywać mniej więcej co to, co ludzie najczęściej oglądają. A że Gothic ma ogromną popularność teraz, to staram się jego najwięcej nagrać. Aha, nie mogę w trakcie walki. No cóż. Ale w momencie jak na przykład ludzie by zechcieli, to mogę na przykład nagrywać na zmianę albo dłużej, yy, przysiąść nad tym, nad Prince of Persia, i tak dalej, i tak dalej, ale jako że teraz na, na chwilę obecną widzę, że ludzie chętnie oglądają Gothica, to nie będę im tego zabierał. Po prostu ponagrywam to, co chcą. Ach. Kurde. No. Stary Falcon. O, kartańska tarcza, tylko że... No, gadałem dzisiaj ze znajomym na temat Gothica. Tutaj kompletnie, kom-, ale to kompletnie nie ma sensu chodzić z bronią jednoręczną. Oj. Tutaj prawie w ogóle się nie blokuje, tylko są te uniki. Jak sami widzicie, wystarczy unikać. Oj. O, level. Wystarczy unikać tych... O kurde. Tych pocisków. Jest spokój. Jak widzicie, nie, nie zawsze jest aż tak spokojnie. No ale dałem radę. Muszę sobie jednak zrobić jakieś potrawki i tym podobne. Bo trochę oberwałem. <laughs> A nie miałem... A nie mogę używać bandaży podczas... Chyba będę zmuszony zrobić sobie trochę tych potrawek. Dobra. Mikstura leczenia, nie. Potrawka mięsna. No dobra. Więcej. Wszystkie. Tak, wytwórz, ok.
No, dobra. Wytworzyliśmy sobie tak trochę dużo tego wszystkiego, żeby to często używać. Bandaże sobie tutaj dam w takim razie. Mięsko już się tam pojawiło, jeszcze ta potrawka. Tu jest potrawka, dobra. To będzie używane do leczenia życia i w takim razie używamy tego do bandażowania się. Ok. Tu już mamy wszystko na maksa, no to teraz to rozwijamy. Dużo ataku jest dużo, to jest po- pozytywne. Mm, a właśnie, chwilkę. No okej, powinno się nagrywać. Ostatnio czasem mam te problemy takie z tym, że o, coś nagrywam, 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 a później się okazuje, że mikrofon jest włączony. Nie chcę tego powtarzać kilka razy. Dobra, idziemy dalej. Dużo szkieletów tu jest, jak sami widzicie. O, jakieś rzeczy. Mm. Siema, stary. No. Eks w miarę ładnie tu idzie. Ale jeden kij z expem, ta, <laughs> ta gra nie jest do expienia. Aż tak. Uuu. Spadliśmy. Cześć, szkielety. Ej, ten szkielet cheatuje. To nie fair. Aha, oczywiście mam... Pewnie będę musiał tutaj później przyjść. Okej, to było nawet ciekawe. Uuu, podniszczony miecz. To taki ładny. No, dalej. Uuu, jakieś rzeczy ciekawe. Eliksir berserkera. Złoty kielich. No to tyle. Tam później dopiero przyjdę. A tutaj pewnie jest jakieś wejście. O, golemy. Kamienny golem. No. Oj! <laughs> Ale oberwałem. Dobra, nie wiem dlaczego czasem ostatnio mi ścina to.
No, giń. No. Okej. Ciekawe. <laughs> Uwielbiam takie akcje. No cóż, w każdej grze są jakieś mniejsze bądź większe błędy. Ale kurde, jestem jak Legolas, puść strzałę koło ucha, jasne. Dobra, tam są kolesie i tutaj są kolesie. Hmm. Dobra, gdzie iść? Aha, to jest takie, takie ładniejsze. Fajne. Podoba mi się. Dobra, zobaczymy tędy w takim razie. Nie ma takiego strzelania. No. Zbieramy sobie dalej. Hmm. Dobra, ile tu mam życia? Dziewiątka. Okej. Hmm.